Zrobił się ranek i palacz zaczął rozgrzewać palenisko Gabrysia przed kursem z ekspresem. Robotnikom udało się wreszcie naprawić obrotnicę, ale gdy tylko ruszyła z miejsca, od razu się zatrzymała. Mroźna pogoda wcale jej nie służyła. Gabryś był zaskoczony. Chciał ruszać w drogę. Musiał zająć się ekspresem. Ale obrotnica nie działała. Wyglądało na to, że znów się zacięła, a to oznaczało, że Gabryś był uwięziony.
Co za upokorzenie!
Gruby zawiadowca był bardzo zły. Chciał się dowiedzieć, dlaczego Gabryś nie zabrał rano wagonów z pasażerami.
A co ty tu robisz, Gabrysiu? Edek powiedział mi, że w tym miejscu będzie nocował Piotruś.
Och, tak mi przykro, ale ja także musiałem gdzieś nocować. Piotruś spał u węcha. Nie wiedziałem, że tutaj utknę.
Wtedy przyjechał Piotruś, cały radosny i szczęśliwy.
Dzień dobry wszystkim!
Posłuchajcie mnie. Piotruś zabierze dzisiaj wagony Kuby, a Kuba będzie dziś ciągnął ekspres.
Ale to ja ciągnę ekspres.
Cóż, nie dasz rady, skoro jesteś tutaj uwięziony. Prawda, Gabrysiu?
E, o.
Gruby zawiadowca został w Domkowie, żeby dopilnować naprawy obrotnicy. A Gabryś mógł tylko stać i czekać.
Chciałbym stąd wyjechać i zająć się już pracą. Jak bardzo użyteczna lokomotywa.
W końcu robotnikom udało się naprawić obrotnicę. A Gabryś szybko wyjechał spod dachu. Ale robiło się już ciemno i inne parowozy wracały do domu na noc. Gabryś był rozczarowany.
Nie zrobiłem dzisiaj niczego użytecznego przez cały dzień.
W takim razie mam dla ciebie specjalne zadanie na noc. Będziesz dzisiaj rozwoził po wyspie pocztę, Gabrysiu.
Och nie! To jest zadanie dla jakiejś małej lokomotywy.
Nie, Gabrysiu. Obrotnica nam wskazała, że dzisiaj dostarczenie poczty to zadanie dla ciebie.
O, co za upokorzenie!